Jeśli naprawdę szukasz relacji z Bogiem, jeśli nie wiesz, jak możesz ją nawiązać, to w dzisiejszym czytaniu masz proste podpowiedzi. Pierwsza. Bóg chce przemawiać do serca, ale serce musi być puste, musi być gotowe na przyjęcie tego, co Bóg mówi. Bo jeżeli jest ono zapchane różnymi rzeczami, to nieraz nie ma miejsca na to, co Bóg chce w nie wlać. I nie jest w stanie przyjąć Jego słowa, Jego miłości. I druga prosta wskazówka. Żeby usłyszeć głos Boga, potrzeba ciszy. Dlatego trzeba wyjść na pustynię. Może nie w sensie dosłownym, ale trzeba wyciszyć się. Może włączyć telewizor, wyłączyć muzykę, znaleźć miejsce, które pomoże choć na chwilę odejść od zgiełku tego świata. I wtedy zacząć słuchać. Może wziąć fragment Pisma Świętego i słuchać, jak ono przemawia, jak ono chce działać. I tym sposobem Bóg będzie cię zmieniał. Powoli, krok po kroku. Ale ta relacja będzie cały czas budowana. Relacja prawdziwej miłości.
Dwa piękne cuda, wskrzeszenie córki zwierzchnika synagogi i uzdrowienie kobiety, która przez wiele lat cierpiała na krwotok. Domyślamy się, że nie chodzi o same cuda, bo Chrystus nie jest naprawiaczem świata, że chodzi o coś innego i może warto poszukać jakiegoś wspólnego mianownika tych dwóch cudów, jeśli Kościół daje je nam w tym słowie. Po pierwsze, to są cuda, których doświadczyły kobiety w tym czasie. Może do kobiet podchodziło się z pewną rezerwą. Ale jeszcze ważniejsze jest to, że kontakt z tymi kobietami Był obarczony tym, że zaciągniemy nieczystość rytualną. Z jednej strony dziewczynka, która umarła, więc nieczystość rytualna grozi tym, którzy dotykają zmarłego, a z drugiej strony kobieta, która cierpi na krwotok, kontakt z krwią powoduje nieczystość. Jezus nie boi się nieczystości. Jezus przychodzi po to, aby dać się dotknąć i dotykać. On bierze naszą nieczystość na siebie samego i wziął ją do końca, bo umarł za nas na krzyżu. Oby nasza walka z naszymi grzechami, słabościami tak naprawdę była podchodzeniem i szukaniem dotyku Boga.
Dziękujemy naszym patronom. Bez Was nie moglibyśmy głosić w tej formie.